Dobra. Dobra, dzisiaj Trzy, tylko chill 3, 2, 1 Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę bawić się Okej okay, kamuś dzisiaj tylko chill, tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć raz nie będziemy żyć Wyluzujmy się na parę chwil Pary. Otwórz wino i zapłonie gry się te, tylko ci, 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 wyluzujmy się na parę chwil, parę chwil, otwórz wino i zapłonę grilla, nad głowami unosi się te, tak wiele, ciągle jeszcze co dalej dziś pogoda jak welej, więc proszę drinka mi nalej dziś pogoda jak w Kali, więc chętnie bym coś zapalił. nie do moich ziomali padajcie do mnie na balet niech wolno minie tydzień, niech długa będzie ta noc szkoda mi czasu na sen nie, nie zanim nadejdzie jesień i wszystko pokryje wrok. to jest dla mnie jak tlen, ja wiem, zróbmy na chwilę, bo chciałem poczuć wolność wolność Zróbmy na chwilę slow-mo Bo chciałbym poczuć wolność we krwi wolność we Wyluzujmy się na parę chwil Otwórz winą, niech zapłonie grill Nad głowami unosi się tym Tylko ci, Ci ci Wyluzujmy się na parę chwil Otwórz wino, niech co ciekawe? Zazwyczaj latam furgą, lecz dzisiaj nie wsiadam za kółko Zanieczuwa Kabulko Nieważne jaki plan na jutro Liczy się dziś Nie myślę długo nad miejscówką z skip Mogę się dzisiaj bawić, bawić. I Nie mogę się dziś nudzić nie Mogę się dzisiaj napić bawić. Mogę się nawet zgubić Ups. Ja kocham moich ludzi Wiem, że oni kochają mnie Nieważne czy nocy czy dnie Nieważne czy dobrze czy źle Oni tu są, byli, będą Ekipa trzyma tempo Mała wyrzuć niepewność I pokaż, że jesteś ze mną wciąż to Lubię jest ten moment, co był cały w czas na tych Uwierz mi na słowo, choć te jedną noc. Że był z samochodem jakiś wuju. się Czy na pary chwil. Otwórz wino i Nad głowami unosisz się tylko się na pary chwil. Otwórz winą i głowami się tym, Odpocząć od stresu i to gdzieś daleko stąd Po w ciągłym biegu, chyba czasami mam to, wrzucę ostatni film i wrzucę ostatni post Bo to by teraz mieć chill, chill, chill Przez parę chwil, chwil, film, Życie jak film, film, film Kiedy brakuje mi sił Może mam farta, to moja szczęśliwa karta Gdy nad głowami jest palma Minimajk to nasz barman Ze mną jest moja armia A wokół tyle wrażeń, zapach Spójrz ty tylko na te ty plaże, a potem popatrz na niebo I nie rezygnuj z marzeń, teraz rozumiesz dlaczego Wyluzujmy się na parę chwil, Pary chwil. Otwórz wino, nie zapłonie gril Nad głowami unosi się ten Iść tylko, tylko dźil, dźil, dźil. Wyluzujmy się na parę chwil, chwil. Otwórz winą, nie zapłonie gril Chcę mi się nic, mam ochotę pamięć jej Tylko bawić jej Dzisiaj tylko chill, tak już musi być Bo dwa razy nie będziemy żyć nie będziemy dzisiaj tylko chill Nie chce mi się nic Mam ochotę się i być Dzisiaj tylko Tak już musi być Po dwa razy nie będziemy żyć Dwa razy nie będziemy żyć Koniec drodzy Państwo Ciekawie, ciekawie. Bardzo fajny repre. Mm -hmm. Bardzo fajny reper. I w końcu jest ten fragment, na który wszyscy czekali. Tak, ciekawi. to jest TikToka właśnie. No, no Ja Ale nie wiedziałam, że to od Freeza było. Nie no wiem przecież tam była tromba w samochodzie. A nie, ja po prostu samą muzykę słyszałam to. Wiesz? Nie. Nie będziemy żyć. Wyluzujmy się na parę chwil. Parę chwil. Fuź wino liza po alegrię. Po alegrię. Nad głowami unosi się ty. Tylko ty.